Witam na moim kanale. Dzisiaj takie podsumowanie tego, co kupiłem. Oczywiście pomocnik musi być. Marchewka. Powiem wam, że w moim ogródku nie ma różnicy, czy będzie taka, czy taka. Podobno lepiej kupić zwykłą i posyp-, posypać, wymieszać, nie wiem, jakby to nazwać, ze z papryczką chili. Zioła. No to akurat będę pierwszy raz sadził. Majeranek nigdy nie miałem. Nie wiem. Będę myślał, jak to wszystko zrobić, bo tego nie miałem. Lubczyk mam z korzenia, ale ten lubczyk zasadzę sobie i go w doniczce muszę zrobić już. Cebula mieszana. Delikatny smak. Ciekawe. No, pomocnik pilnuje, żeby nie uciekło. Mm. Jestem ciekaw, co z tego będzie. Niektóre rzeczy będę pokazywał. Fasolka. Co do fasolki, to bardzo lubię fasolę i sadzę różne odmiany. Nie wiem, czy nawet pokupiłem wszystkie, bo to jeszcze wiecie, zawsze idę do sklepu i gdzieś tam widzę, to zawsze wrzucę torebkę. Groszek pachnący, to też uwielbiam i polecam każdemu, bardzo fajnie na jakieś takie, wiecie, miejsca. Ja zawsze sadzę na takich słupkach, bo to się owinie wokół tego słupka. Super sprawa. W tym roku dużo będzie ogórków, bo zamierzam dużo w słoiki zrobić. Biorę różne gatunki.
Bo ja tam uwielbiam, więc będę sadził. Geodezja. Mieszanka. Buraki to chyba naj, najłatwiejsza roślina uprawna. Ja to tak nazywam. Dlatego, że buraka posadzicie wszędzie, to dziadostwo wyjdzie zawsze. A fajnie zrobić sobie. Polecam robić zupy z, z liściami, ze wszystkim. Widzicie? Pomocnik jest. Groch cukrowy. Zielony groszek uwielbiam taki prosto z krzaka. Nie lubię za bardzo takiego, wiecie, już tam w sklepach mrożonego czy coś. Kilka odmian. Majeranek jeszcze. Seler naciowa. Rzadko sadziłem. W tym roku trochę szaleję. No i coś, co ja normalnie, powiem wam, robię tak, że w każdym miejscu ogródka rozsiewam. Gdzie wyjdzie, to wyjdzie. Mam takie miejsce, gdzie nie wychodzi tam rzadko ten, tam nie sadzę go, ale tak to gdzie mogę, to kurczę, rozsypuję jak się da. Dlatego dużo ich kupuję. Mieszanki różne kwiatów też bardzo polecam. Nie zawsze wszystko wychodzi, bo to wiadomo, że zależy od ziemi, bo ktoś powie, o u mnie to nie kupuję, bo u mnie to nie wychodzi. No tak, bo to jest na zasadzie, że wyjdą nie wszystkie odmiany, bo ziemia ma inne składniki, minerały i tak dalej. Dynie ozdobne też zawsze sadziłem, tylko w tamtym roku za mało podlewałem. W tym roku inaczej będę robił.
No i w tym roku będzie arbuz. W tamtym roku żad nie miałem, chyba przez kilka lat nie miałem, a może miałem, a wyrwałem, bo nie wiedziałem, jak się to robi. W tym roku będę robił takie drewniane skrzyneczki, albo tam z kamienia, albo coś tam zrobię i zostawię sobie, że to jest arbuz. Rzodkiewka, to co lubię. Serek biały, rzodkieweczka, trochę śmietany. Bzik się u mnie to nazywa. Idzie w Dino kupić gotowe, ale nie ma to jak własnej roboty. Rzodkiewkę też sadzę bardzo różne odmiany. Sałata to uwielbiam. Uwielbiam naprawdę sałatki różne. No ogóreczki. Mówię, tych ogórków to różne odmiany. Koper. U mnie musi być koper. No wiadomo, ogórki, no i koper to mieszaniec. No i kolejny groch. No i kwiaty przyciągające pszczoły, motyle i inne zwierzątka latające. Uwielbiam takie coś, ponieważ u mnie bardzo dużo lata i ja tam nie zabijam, nie ten. Gorzej, bo jak się zostawi coś słodkiego, no to później do tego ciągną. No i zauważyłem, że w tamtym roku bardzo dużo do wody ciągły. W tym roku muszę zrobić jakieś poidełko dla pszczół, bo kurde, tam gdzie była woda, to tam mi się topiły pszczoły, więc w tym roku trzeba pomyśleć o jakimś takim poidełku czy miejscu, gdzie będę zostawiał. Motyle też przylatywały do wody, więc w tym roku trzeba im to zagwarantować. Przyciągam je mieszankami różnymi kwiatów, fajnie, ale teraz trzeba im pomyśleć nad wodą.
Płaski pojemniczek. No nie wiem, co by to pomyśleć. Może wy macie jakieś propozycje? Choć muszę popatrzeć na internecie. Bo kurczę, no nie chcę, żeby mi się tam gdzieś topiły. No bo chcę, żeby one mi latały. Wiem, ten domek będę robił. Zaczniemy już niedługo. Może przy tym domku coś. Hmm. Najlepiej by było coś, co będzie cały czas wodę miało. A ciekawe jak poidełko. Bo ja miałem takie poidełko, co sobie kapało z niego. A jakby zrobić właśnie butelkę, odwrócić do góry i wiecie, dziurka będzie i sobie podlecą wodę, wypiją może. Nawet jakby kapało tylko, to cała butelka starczy na dzień. No, coś trzeba będzie pokombinować. No i teraz już filmy będą tak nagrywane. Trochę przy tym było kłopotów, ale już wszystko jest dobrze. Powodzenia.